Dzień dobry, witam Was na kolejnej naszej lekcji. Dzisiaj zajmiemy się jednostkami pola. Gdybym narysował kwadrat o boku jednego decymetra, to oczywiście jego pole będzie równe jednemu decymetrowi kwadratowemu. Ale wiemy, że każdy decymetr składa się z dziesięciu centymetrów. W takim razie, gdybym chciał obliczyć w inny sposób pole tego kwadratu, mogę powiedzieć, że ma on powierzchnię dziesięć razy dziesięć centymetrów, czyli sto centymetrów kwadratowych. Jest to ten sam kwadrat, czyli te dwie liczby mają takie same wartości, czyli możemy powiedzieć, że ten kwadrat ma jeden pole jednego decymetra kwadratowego, albo inaczej sto centymetrów kwadratowych. Ten kwadrat jest dużo mniejszy niż napisałem, ale to tylko rysunek pomocniczy. Gdybym narysował kwadrat o boku jednego metra, wiemy, że ma on pole jednego metra kwadratowego. Ale mógłbym również powiedzieć, że ponieważ jeden metr to sto centymetrów, to pole tego kwadratu możemy opisać jako sto razy sto, czyli dziesięć tysięcy centymetrów kwadratowych. To oznacza, że jeden metr kwadratowy to jest dokładnie to samo, co dziesięć tysięcy centymetrów kwadratowych. Gdybym wyobraził sobie kwadrat o boku jednego kilometra, miałby on powierzchnię jednego kilometra kwadratowego. Ponieważ jeden kilometr składa się z tysiąca metrów, to ten sam kwadrat ma pole milion metrów kwadratowych. To oznacza, że jeden kilometr kwadratowy składa się z miliona metrów kwadratowych. Spójrzmy teraz na zestawienie tych trzech działań, wyników, o których mówiliśmy, mówiłem przed chwilą. Jeden decymetr, jeżeli chodzi o długość, składa się z dziesięciu centymetrów, ale decymetr kwadratowy składa się ze stu centymetrów kwadratowych. Jeden metr składa się ze stu centymetrów, ale metr kwadratowy składa się z dziesięciu tysięcy centymetrów kwadratowych. Kilometr składa się z tysiąca metrów, ale kilometr kwadratowy z miliona metrów kwadratowych. Zwróćmy uwagę na liczbę zer w każdej parze. Jeżeli chodzi o decymetry i centymetry, to było jedno zero w zwykłych jednostkach długości, w jednostkach kwadratowych w polu powierzchni dwa zera. Jeżeli chodzi o metry, centymetry, były dwa zera, są cztery zera.
W kilometrach były trzy zera w jednostkach długości. Jeżeli chodzi o jednostki pola, mamy sześć zer. Zwróćmy uwagę, co się dzieje. Widzimy, że za każdym razem liczba zer jest podwojona. To oznacza, że jeżeli pamiętamy, w jaki sposób przeliczamy jednostki długości, to w jednostkach powierzchni, w jednostkach pola tych zer będzie dwa razy więcej przy zamianach. Czyli jeżeli normalnie było jedno zero, zamieniając na przykład metry na decymetry, to przy zamianie metrów kwadratowych na decymetry kwadratowe będą jedynka i dwa zera, czyli sto. Metr kwadratowy składa się ze stu decymetrów kwadratowych. Poza tymi jednostkami, o których przed chwilą mówiłem, czyli poza milimetrami kwadratowymi, centymetrami kwadratowymi, decymetrami kwadratowymi, metrami kwadratowymi, kilometrami kwadratowymi, czyli tymi wszystkimi jednostkami, które mają w nazwie słowo kwadratowy, istnieją jeszcze dwie inne jednostki pola, które, w których nie mówimy, że są to kwadratowe. Jest to ar między innymi. Ar jest często stosowany, kiedy mówimy o powierzchni działki, ogródka i jest to powierzchnia kwadratu o boku dziesięciu metrów. Czyli gdybyśmy na tej działce wyznaczyli kwadrat o boku dziesięciu metrów, no to ma on oczywiście powierzchnię dziesięć razy dziesięć, czyli sto metrów kwadratowych. I drugą jednostką używaną w rolnictwie jest hektar. Tutaj widzimy, że przed słowem ar zostało dopisane hekt. W różnych jednostkach taki przedrostek hekto oznacza sto. I widzimy, że rzeczywiście hektar to jest sto arów. Skoro ar, przed chwilą mówiłem, miał, ma sto metrów kwadratowych, a hektar składa się ze stu arów, no to hektar to będzie sto razy sto, czyli dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Możemy też powiedzieć, że jest to powierzchnia kwadratu o boku stu metrów. I przejdźmy do zadań. Płytka ścienna ma wymiary sześćdziesiąt na trzydzieści centymetrów. Jaką powierzchnię ma ta płytka? I mamy podać wynik zarówno w centymetrach kwadratowych, jak i w metrach kwadratowych. Jak to zrobić? Oczywiście powierzchnię obliczamy mnożąc długość razy szerokość, czyli sześćdziesiąt razy trzydzieści.
sześć razy trzy to osiemnaście. Mamy tutaj jeszcze dwa zera, czyli osiemnastka z dwoma zerami, czyli tysiąc osiemset centymetrów kwadratowych. Jak to zamienić na metry kwadratowe? Możemy zrobić na dwa sposoby. Pierwsze, przypomnijmy sobie, przed chwilą o tym mówiłem, metr kwadratowy to dziesięć tysięcy centymetrów kwadratowych. W takim razie, aby zamienić teraz centymetry kwadratowe na metry kwadratowe, musimy podzielić przez dziesięć tysięcy, a to możemy zrobić, przesuwając przecinek o cztery miejsca w lewo. Przecinek był domyślnie na końcu liczby. Jeżeli przesuniemy go o cztery miejsca, raz, dwa, trzy, cztery, czyli przecinek będzie przed jedynką. I rzeczywiście tysiąc osiemset centymetrów kwadratowych to osiemnaście setnych metra kwadratowego. To pierwszy sposób, jak można było to zamienić. Drugi sposób, możemy to zadanie rozwiązać jeszcze raz, ale zamieniając wymiary tej płytki na metry. sześćdziesiąt centymetrów to oczywiście sześć dziesiątych metra. trzydzieści centymetrów to trzy dziesiąte metra. A zatem powierzchnia tej płytki to sześć dziesiątych razy trzy dziesiąte, a to oczywiście osiemnaście setnych metra kwadratowego. Otrzymaliśmy naturalnie ten sam wynik, chociaż można było to zrobić, jak widzimy, na co najmniej dwa sposoby. Kolejne zadanie. Jakie pole ma kwadrat o boku sześćdziesięciu metrów? Mamy podać wynik w arach. Oczywiście pole kwadratu, tak jak mówiłem wczoraj, to długość boku podniesiona do kwadratu, czyli sześćdziesiąt do potęgi drugiej, a to trzy tysiące sześćset metrów kwadratowych. Jak to zamienić na ary? Skoro jeden ar to sto metrów kwadratowych, to musimy ten wynik podzielić przez sto i otrzymujemy trzydzieści sześć arów. Kolejne zadanie. Pan Bartłomiej ma pole w kształcie prostokąta o wymiarach sześćset na sto dwadzieścia metrów. Ile hektarów ma jego pole? Oczywiście, żeby obliczyć pole pana Bartło-, powierzchnię pola pana Bartłomieja, musimy pomnożyć długość razy szerokość. sześćset razy sto dwadzieścia. sześć razy dwanaście to siedemdziesiąt dwa i raz, dwa, trzy zera, czyli siedemdziesiąt dwa tysiące metrów kwadratowych.
Jak to zamienić na hektary? Ponieważ hektar składa się z dziesięciu tysięcy metrów kwadratowych, musimy tę liczbę podzielić przez dziesięć tysięcy, czyli przesunąć przecinek o cztery miejsca w lewo. Przecinek był domyślnie na końcu liczby. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli jest to siedem i dwie dziesiąte hektara. I jeszcze jedno zadanie. Pan Antoni ma prostokątną działkę o wymiarach dwadzieścia trzy na dwadzieścia siedem metrów, a pani Anna posiada działkę o powierzchni sześć i dwie dziesiąte ara. Czyja działka jest większa? No, żeby dowiedzieć się, jaka jest powierzchnia działki pana Antoniego, musimy pomnożyć dwadzieścia trzy przez dwadzieścia siedem. I możemy to zrobić pisemnie. Otrzymujemy wynik sześćset dwadzieścia jeden metrów kwadratowych. Zamieniamy to na ary, czyli dzielimy przez sto i okazuje się, że ta działka ma sześć i dwadzieścia jeden setnych ara. Która działka jest większa? Oczywiście działka pana Antoniego jest minimalnie większa od działki pani Anny. To tyle na dzisiaj. Przypominam o zadaniach. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.